Czy kiedykolwiek czułeś, że istnieje głęboki związek z kimś, jakby wasze losy były splecione? To uczucie sięga poza słowa, to delikatne zrozumienie, które przekracza czas i przestrzeń. Anioły są tutaj, aby przypomnieć ci, że ten związek jest prawdziwy. Ktoś patrzy na ciebie i dostrzega wspólną przyszłość, która lśni intensywnie, nawet jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś. Jest potężna siła, która was łączy, być może energia, która wibruje w harmonii. Ta osoba nie tylko marzy o tobie. Wyobraża sobie chwile spędzone razem, śmiech i czułość. Anioły ujawniają, że te wizje nie są tylko fantazjami. To odzwierciedlenie tego, co może zostać zbudowane, miłości, która rozkwitnie, jeśli na to pozwolisz. Pragnienie połączenia jest boskim wezwaniem, dlatego ważne jest, aby je dostrzegać i akceptować tę energię. Życie mogło przynieść wyzwania, które sprawiły, że miłość wydawała się odległa, ale anioły dostrzegają ciebie. Zna ich walki i rozumie, co możesz czuć. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś bólu samotności lub niepewności? Te doświadczenia mogły skamieniać twoje serce, ale pamiętaj, że również potrafisz się otworzyć na nowo. Wrażliwość jest siłą, a nie słabością. Pozwalając sobie czuć i łączyć się, zapraszasz miłość do swojego życia. Wyobraź sobie, że ta miłość jest jak nasiono posadzone w twoim sercu, czekające na odpowiedni moment, aby wykiełkować. To, co musisz zrobić, droga, to pielęgnować to nasiono. Może to oznaczać stawianie małych kroków w kierunku zaufania, pozwolenie sobie na radość i otwarcie się na możliwość. Czasami wystarczy tylko spojrzenie lub życzliwy gest, aby zainicjować tę transformację. Teraz zapraszam cię do prostego ćwiczenia. Poświęć chwilę na głębokie oddychanie, zamykając oczy, jeśli to pomaga. Połóż dłoń na swoim sercu i powiedz głośno: jestem otwarta na miłość. Zasługuję na to połączenie. Poczuj energię tego stwierdzenia i jak ono rezonuje w twojej istocie. Powtarzaj to zawsze, gdy poczujesz wątpliwości lub niepewność. Aby wzmocnić tę intencję, napisz 69 w komentarzach. Liczba ta jest symbolem harmonii i jedności, reprezentując pragnienie prawdziwej miłości, która się zbliża. To sposób na ogłoszenie wszechświatowi, że jesteś gotowa na przyjęcie tych błogosławieństw. Pamiętaj, że nie jesteś sama w tej podróży. Anioły są przy twoim boku, prowadząc każdy twój krok. Widzą miłość, która kwitnie i pragną, abyś objęła tę możliwość. Ufasz, że przyszłość, której pragniesz, zbliża się i trzymaj swoje serce otwarte. Jesteś kochana i zasługujesz na całe szczęście, jakie może zaoferować miłość. Do zobaczenia, droga. Gdy pozwalasz sobie dostrzegać to szczególne połączenie, coś zaczyna się zmieniać w tobie. To jakby nowe zrozumienie pojawiało się, klarując wizję tego, co naprawdę ma znaczenie. Nie tylko szukasz miłości, ale także uznania, że zasługujesz na bycie kochaną. To potężna prawda, którą anioły pragną, abyś wzięła sobie do serca.
Czasami życie stawia przed nami wyzwania, które mogą zasłonić tę wizję. Możliwe, że zmierzyłaś się z relacjami, które nie odpowiadały twoim oczekiwaniom, a nawet doświadczyłaś sytuacji, które pozostawiły głębokie ślady. Te momenty mogą sprawić, że zaczniesz kwestionować swoją wartość, ale kluczowe jest, aby pamiętać, że każde doświadczenie niesie ze sobą naukę. Anioły są tutaj, aby przypomnieć, że jesteś silna, a każdy krok, który stawiasz w kierunku miłości, jest krokiem w kierunku twojej prawdziwej istoty. To naturalne, że odczuwasz strach, otwierając swoje serce ponownie. Wrażliwość może być przerażająca, ale jest także znakiem odwagi. Pozwalając sobie na odczuwanie emocji, tworzysz przestrzeń, aby prawdziwa miłość mogła do ciebie przyjść. Ta podróż autoświadomości i akceptacji jest fundamentalna. Kiedy widzisz siebie z miłością i współczuciem, energia, która emanuje do wszechświata, się zmienia. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy współbrzmią z tą nową wibracją. Anioły nieustannie wysyłają znaki, aby prowadzić cię tą drogą. Zwracaj uwagę na małe rzeczy wokół siebie. Może to być piosenka, która leci, zdanie w książce lub nawet rozmowa z przyjacielem. Te chwile mogą być wiadomościami, które wzmacniają połączenie, jakie masz z kimś wyjątkowym. Są tutaj, aby cię wspierać i przypominać, że nie jesteś sama w tej podróży. Kiedy pracujesz nad procesem otwarcia i cenienia siebie, zacznij obserwować, jak twoje postrzeganie miłości się zmienia. Możesz zauważyć, że miłość nie ogranicza się tylko do relacji romantycznych. Miłość jest obecna w przyjaźniach, w rodzinie, a nawet w małych interakcjach dnia codziennego. To przynosi nową perspektywę na to, co oznacza być połączonym z innymi. Każda interakcja ma potencjał, aby być znaczącą wymianą, pełną miłości i zrozumienia. W miarę jak łączysz się bardziej ze sobą, przyciąganie zdrowych relacji nasila się. Zaczynasz dostrzegać, że zasługujesz na miłość, która sprawi, że będziesz promienieć. Ta zmiana mentalności jest kluczowym krokiem do manifestowania relacji, której naprawdę pragniesz. Miłość powinna być odbiciem twojego własnego wewnętrznego blasku, a im bardziej świecisz, tym więcej przyciągasz. Inną ważną częścią tej podróży jest uczenie się, jak odpuszczać to, co już ci nie służy. Obejmuje to wzorce myślenia, które powstrzymują cię od otwarcia się na nowe doświadczenia. Uwolnienie się od toksycznych relacji lub chwil bólu jest kluczowe, abyś mogła iść naprzód. Anioły są przy twoim boku w tym procesie, oferując wsparcie i zachętę, abyś odnalazła spokój. Uwolnienie tego, co nie należy do twojej drogi, jest aktem miłości do siebie. Kiedy żegnasz się z tym, co ci nie służy, otwierasz przestrzeń na nowe możliwości. To przestrzeń, w której prawdziwa miłość może zakwitnąć, pozwalając ci doświadczyć głębszych i bardziej znaczących połączeń. Czasami to, co musisz zrobić, to krok wstecz i ocenić, czego naprawdę pragniesz w swoim życiu miłosnym.
Jakie są twoje wartości? Co sprawia, że twoje serce bije mocniej? To są kluczowe pytania, które mogą poprowadzić cię w twojej podróży. Ponadto ważne jest, abyś utrzymywała otwartą komunikację z osobą, którą masz na myśli. Czasami proste wyrażenie swoich uczuć może być przełomowe. Nie bój się być wrażliwa, ponieważ to może wzmocnić więź, którą już macie. Szczerość tworzy bezpieczną przestrzeń, w której oboje mogą badać swoje uczucia i pragnienia. Kiedy dzielisz się swoimi intencjami, może to stworzyć pozytywną energię, która pcha związek do przodu. Z czasem zauważysz, że to połączenie pogłębia się, gdy staje się coraz bardziej autentyczne. Prawdziwa miłość jest budowana na zaufaniu i wzajemnej akceptacji. To przestrzeń, w której oboje mogą być sobą, bez masek i barier. Ta autentyczność to to, co sprawia, że relacja jest znacząca i trwała. Anioły również chcą, abyś wiedziała o znaczeniu cierpliwości. Miłość nie zawsze jest natychmiastowa. Wymaga czasu, aby rosnąć i się rozwijać. Naucz się ufać procesowi i pozwalać rzeczom rozwijać się naturalnie. Czasami czekanie może być najtrudniejszą częścią, ale właśnie wtedy następuje wielka nauka. Wykorzystaj ten czas, aby skupić się na sobie, swoich marzeniach i własnym szczęściu. Na końcu tej podróży znajdziesz nie tylko miłość, której szukasz, ale także głębokie poczucie samoświadomości i spełnienia. Każdy krok, który stawiasz, to afirmacja, że zasługujesz na to, aby być szczęśliwą i kochaną. Z pomocą aniołów jesteś na drodze do uzdrowienia i transformacji. Zawsze są przy tobie, prowadząc cię i przypominając, że zasługujesz na wszystkie błogosławieństwa, jakie miłość może zaoferować. Pozwól sobie na przeżywanie tej podróży z otwartym sercem i otwartym umysłem. Miłość się zbliża, a ty jesteś częścią tego pięknego procesu. Jesteś kochana, a wszystko, czego pragniesz, jest w drodze. Do następnego spotkania, droga przyjaciółko. Kiedy otwierasz się na miłość, ważne jest, aby pamiętać, że ta podróż nie polega tylko na znalezieniu kogoś, ale również na odnalezieniu samej siebie. Każde przeżycie, które doświadczasz, kształtuje to, kim jesteś i w tym procesie odkrywasz, czego naprawdę pragniesz w związku. Samoświadomość to klucz, który otwiera drzwi do bardziej znaczących połączeń. Anioły pragną, abyś wiedziała, że patrząc w lustro, powinnaś dostrzegać piękno, które istnieje w tobie. Często niepewności mogą przyćmić tę wizję, sprawiając, że czujesz się mniej niż naprawdę jesteś. Nadszedł czas, aby pozostawić te wątpliwości za sobą i przyjąć swoją esencję. Jesteś silną kobietą, zasługującą na prawdziwą miłość. Praktyka samoakceptacji to kluczowy krok. Akceptowanie swoich niedoskonałości oraz świętowanie swoich unikalnych cech tworzy solidną podstawę dla każdego związku.
Kiedy w pełni akceptujesz siebie, przyciągasz osoby, które również cię cenią. Prawdziwa miłość to nie tylko znalezienie kogoś, kto cię uzupełnia, ale także spotkanie kogoś, kto dostrzega i szanuje to, kim jesteś w całości. Niemniej jednak wrażliwość może być trudną przeszkodą do pokonania. Naturalne jest odczuwanie lęku przy otwieraniu się na inną osobę, szczególnie po bolesnych doświadczeniach. Jednak ważne jest, aby zrozumieć, że wrażliwość to akt odwagi. Pozwalając sobie być widzianą, pozwalasz, aby miłość weszła do twojego życia. To nie znaczy, że powinnaś natychmiast odsłonić swoją duszę, ale że powinnaś być gotowa stopniowo się ujawniać. Przy nawiązywaniu relacji z kimś ważne jest, aby stworzyć bezpieczną przestrzeń do wymiany uczuć. Szczera i otwarta komunikacja stanowi podstawę każdego zdrowego związku. Dziel się swoimi lękami, pragnieniami i marzeniami. To nie tylko wzmacnia więź, ale także tworzy środowisko, w którym obie strony czują się komfortowo, by wyrażać swoje emocje. W miarę jak posuwasz się naprzód w tej podróży, staraj się pielęgnować poczucie wdzięczności. Każda interakcja i każdy wspólnie spędzony moment mają wyjątkową wartość. Dziękowanie za to, co już masz w swoim życiu, nawet jeśli nie jest to dokładnie to, czego pragniesz, otwiera twoją energię na większą obfitość. Anioły zawsze wysyłają znaki, że jesteś na właściwej drodze. Zwracaj uwagę na małe błogosławieństwa, które otaczają cię każdego dnia. Są one przypomnieniem, że miłość jest zawsze obecna, nawet w najsubtelniejszych formach. Ponadto miej na uwadze, że miłość nie powinna być ciężarem. Powinna być źródłem radości i wsparcia. Jeśli coś nie układa się dobrze, kluczowe jest zastanowienie się, co może powodować to napięcie. Czasami oczekiwania mogą tworzyć niepotrzebną presję. Pozwól sobie żyć chwilą, nie martwiąc się zbytnio o przyszłość. Prawdziwa miłość rozwija się naturalnie, a niepokój nie jest sprzymierzeńcem w tym procesie. Inną ważną kwestią do rozważenia jest rola przebaczenia. Zranienia z przeszłości mogą tworzyć blokady, które uniemożliwiają miłości wejść do twojego życia. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia, ale uwolnienia się od emocjonalnego ciężaru, który nosisz. Przebaczając sobie i innym, otwierasz drzwi dla nowych doświadczeń. Anioły podkreślają znaczenie przebaczenia jako aktu miłości do samej siebie, pozwalając ci iść naprzód bez ciężaru przeszłości. Gdy przemierzasz tę drogę samopoznania, pamiętaj, że autentyczność jest kluczowa. Bądź wierna sobie w każdej interakcji. Nie próbuj być tym, kim myślisz, że chcą, abyś była inni. Prawdziwa miłość kwitnie, gdy oboje partnerzy mają wolność bycia tym, kim naprawdę są. Ta autentyczność tworzy przestrzeń, w której zaufanie może się rozwijać. Anioły również chcą, abyś wiedziała, że istnieje wiele rodzajów miłości. Miłość romantyczna to tylko jedna z wielu form.
Miłość, którą czujesz do przyjaciół, rodziny, a nawet do samej siebie, jest równie ważna. Każda z tych relacji przyczynia się do twojego dobrostanu emocjonalnego i duchowego. Kultywując te wszystkie rodzaje miłości, tworzysz sieć wsparcia, która pomoże ci w trudnych chwilach. Czasami życie może wydawać się samotne, ale nigdy nie jesteś naprawdę sama. Anioły są nieustannie wokół ciebie, prowadząc i chroniąc cię. Rozpoznają twoje bóle i celebrują twoje zwycięstwa, nawet te najmniejsze. Uświadomiwszy sobie tę boską obecność, poczujesz się silniejsza i bardziej zdolna do stawienia czoła pojawiającym się wyzwaniom. W miarę jak kontynuujesz swoją podróż, pamiętaj, że cierpliwość jest cnotą. Prawdziwa miłość potrzebuje czasu, aby się rozwinąć. Nie czuj się zmuszona do przyspieszania spraw ani podążania za jakimkolwiek harmonogramem. Każda relacja ma swój własny rytm, a poszanowanie tego rytmu jest kluczowe dla budowy solidnej i trwałej więzi. Samoeksploracja jest również istotną częścią tego procesu. Poświęć czas, aby odkryć, co naprawdę sprawia, że twoje serce bije mocniej. Jakie są twoje pasje? Co sprawia, że czujesz się żywa? Kiedy ponownie nawiążesz kontakt ze swoimi celami i marzeniami, przyciągniesz ludzi, którzy rezonują z tą energią. Miłość nie powinna być jedynym powodem, dla którego czujesz się spełniona. Powinna być przedłużeniem twojego osobistego szczęścia. Na koniec, zawsze miej otwarte serce. To nie oznacza, że powinnaś akceptować każdy rodzaj miłości, ale że powinnaś być gotowa przyjąć to, co wszechświat ma do zaoferowania. Życie jest pełne niespodzianek, a miłość może pojawić się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Zachowując pozytywne nastawienie, otwierasz się na możliwości, które są przed tobą. Anioły są tutaj, aby wspierać cię na każdym kroku tej podróży. Widzą miłość, która formuje się wokół ciebie i zachęcają cię, aby objąć tę nową fazę z wiarą i nadzieją. Pamiętaj, że jesteś kochana i zasługujesz na wszystkie błogosławieństwa, jakie miłość może przynieść. Do zobaczenia w następnym spotkaniu, droga. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak przeszłe doświadczenia ukształtowały twoje spojrzenie na miłość? Każdy związek, każda interakcja przynosi lekcje, które często przygotowują nas na to, co ma nadejść. Czasami ból może służyć jako katalizator, pomagając ci stać się silniejszą i bardziej świadomą tego, czego naprawdę pragniesz. Kluczowe jest zrozumienie, że nie jesteś definiowana przez swoje przeszłe doświadczenia, ale przez to, jak wybierasz na nie reagować. Pierwszym krokiem do otwarcia swojego serca jest uznanie tych lekcji. Czego nauczyłaś się o sobie? Jakie wzorce powtarzały się w twoich związkach? Zidentyfikowanie tych aspektów może być potężnym krokiem w kierunku transformacji. Dzięki temu zaczynasz uwalniać się od więzów przeszłości, pozwalając, by nowe możliwości mogły się objawić. Podczas gdy odbywasz tę podróż odkrywania samej siebie, Nie zapominaj, że samo współczucie jest niezbędne. Łatwo jest krytykować siebie za popełnione błędy, ale prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. Pozwól sobie czuć, a co ważniejsze, pozwól sobie na przebaczenie. Przebaczenie to prezent, który ofiarowujesz samej sobie. Otwiera drogę do pełnego życia, bez cieni przeszłości wiszących nad tobą. Twoje poczucie własnej wartości również odgrywa kluczową rolę w tym, jak relacjonujesz się z innymi. Kiedy postrzegasz siebie jako godną miłości i szczęścia, odbija się to w twoich interakcjach. Miłość, której szukasz, zaczyna manifestować się w twoim życiu, gdy doceniasz samą siebie. Oznacza to dbanie o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Znajdź czas na aktywności, które przynoszą ci radość i połączenie z samą sobą. Może to obejmować medytację, ćwiczenia, hobby lub cokolwiek, co sprawia, że twoje serce mocniej bije. W miarę jak angażujesz się w tę autoeksplorację, zacznij zauważać, jak wpływa to na twoje interakcje z innymi. Możesz zauważyć, że stajesz się bardziej otwarta i receptywna. Energia, którą emitujesz, może przyciągnąć ludzi, którzy podzielają podobne wartości i cele. Ta synergia jest kluczowa dla budowania solidnych podstaw w każdym związku. Pamiętaj, że prawdziwa miłość zaczyna się od akceptacji samej siebie i rozwija się, by obejmować innych. Gdy otwierasz się na nowe połączenia, zwróć uwagę na znaczenie komunikacji. Szczerość w relacjach jest fundamentalna. Mówienie o swoich uczuciach, pragnieniach i oczekiwaniach może zapobiec nieporozumieniom i zbudować wzajemne zrozumienie. Nie obawiaj się wyrażać swoich potrzeb. Nie jest to oznaka słabości, lecz siły. Anioły także chcą, abyś wiedziała, że miłość powinna być bezpieczną przestrzenią. Wchodząc w relację z kimś, zwróć uwagę, czy czujesz się swobodnie, aby być sobą. Jeśli istnieje jakikolwiek rodzaj presji lub oczekiwań, które nie współgrają z tobą, ważne jest, aby to przemyśleć. Miłość powinna być źródłem wsparcia, a nie ciężarem. Budowanie zdrowego związku wymaga wysiłku obu stron. To wzajemne zobowiązanie do wzrastania i zrozumienia. Dlatego podchodząc do kogoś, dąż do równowagi między dawaniem a otrzymywaniem. Ta równowaga jest kluczowa, aby uniknąć wypalenia emocjonalnego, które często towarzyszy jednostronnym relacjom. Ponadto cierpliwość to cnota, którą powinnaś rozwijać. Miłość nie rozwija się z dnia na dzień. To proces stopniowy, który wymaga czasu i zaangażowania. Pozwalając rzeczom płynąć naturalnie, tworzysz środowisko, w którym miłość może się rozwijać. Respektowanie rytmu relacji jest kluczowe.
aby obie strony czuły się komfortowo i bezpiecznie. Cenną praktyką w tym procesie może być wdzięczność. Kultywowanie postawy wdzięczności wobec doświadczeń, które przeżywasz, nawet tych trudnych, może zmienić Twoją perspektywę. Uznawanie lekcji, jakie każda sytuacja przyniosła, pomaga rzucić nowe światło na to, co nadchodzi. Wdzięczność otwiera Twoje serce na nowe możliwości i pozwala przyciągać pozytywną energię. Czasami możesz czuć się zagubiona wśród tylu emocji. To całkowicie normalne. Kiedy pojawi się niepewność, szukaj momentów ciszy i refleksji. Medytacja lub po prostu chwila w samotności mogą pomóc Ci oczyścić umysł. W tych momentach pytaj siebie, czego naprawdę pragniesz i potrzebujesz. Ta wewnętrzna więź jest kluczowa, aby prowadzić Twoje działania. Jeśli kiedykolwiek poczujesz, że oddalasz się od tego, co naprawdę ważne, nie wahaj się ponownie ocenić swoich priorytetów. Życie jest dynamiczne, a Twoje potrzeby mogą się zmieniać. Bądź gotowa do dostosowania się i elastyczności w swoich oczekiwaniach. Miłość powinna być źródłem radości, a nie presji. Anioły są tutaj, aby wspierać Cię na każdym kroku tej drogi. Doceniają Twoje wysiłki i biją brawo Twojej odwadze. Zawsze, gdy poczujesz się niepewna lub niespokojna, pamiętaj, że nie jesteś sama. Boska energia jest zawsze wokół Ciebie, prowadząc i chroniąc Cię. Zaufaj temu wsparciu i pozwól sobie poczuć tę więź. Ponadto bądź świadoma, że prawdziwa miłość budowana jest w przestrzeni szacunku i zrozumienia. Nie akceptuj mniej, niż na to zasługujesz. Miłość powinna być odzwierciedleniem Twojego własnego światła, a Ty zasługujesz na to, aby być z kimś, kto to dostrzega. Kiedy doceniasz siebie, przyciągasz ludzi, którzy również Cię wartościują. W miarę jak posuwasz się naprzód w tej podróży, zachowaj otwartość umysłu. Miłość może przyjść w formach, których się nie spodziewasz. Bądź gotowa do odkrywania nowych możliwości i otwierania się na różnorodne doświadczenia. Życie jest pełne niespodzianek, a miłość można znaleźć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Na koniec pamiętaj, że zasługujesz na miłość i szczęście. Droga do odnalezienia tej miłości zaczyna się wewnątrz ciebie. Kultywując swoją samoakceptację, praktykując wdzięczność i łącząc się ze sobą, stajesz się magnesem na prawdziwą miłość. Anioły są zawsze z tobą, gotowe prowadzić i wspierać każdy krok, który stawiasz. Jesteś na ścieżce uzdrowienia i przemiany, a miłość, której pragniesz, jest bliżej niż kiedykolwiek. Do następnego spotkania, kochana. W trakcie tej podróży ważne jest, abyś pamiętała o znaczeniu ustanawiania zdrowych granic. To nie tylko chroni twoje emocjonalne samopoczucie, ale także pomaga stworzyć bezpieczne środowisko dla miłości. Komunikując swoje potrzeby i oczekiwania, Budujesz związek oparty na wzajemnym szacunku. Ponadto inwestuj w swój rozwój osobisty. Może to obejmować naukę nowych umiejętności, odkrywanie hobby czy nawet poszukiwanie terapii. Każdy krok, który stawiasz w kierunku samopoznania, wzmacnia twoją pewność siebie i przyciąga ludzi, którzy cenią twoją autentyczność. Na koniec, praktykuj cierpliwość wobec siebie. Prawdziwa miłość nie powinna być przyspieszana. Pozwól sobie na czas potrzebny do uzdrowienia i naturalnego rozwoju miłości. Każdego dnia pamiętaj, że tworzysz przestrzeń, by miłość mogła wejść w twoje życie. Zasługujesz na to szczęście, a ono jest w drodze. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. Z całego serca dziękuję, że jesteś częścią naszej społeczności wiary. Jeśli chcesz trochę bardziej wspierać nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału.